Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwa zapraszam na szkolenie z zakresu Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Bardzo ważny temat, bardzo. Przekażę Państwu w trakcie szkolenia wiedzę z zakresu rozliczania środków w ramach Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, jakie są niezbędne dokumenty właśnie, które będą nam potrzebne przy tutaj realizowaniu zadań z, zgodnie z ustawą i naszym regulaminem Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Przeprowadzę Państwa przez przetworzenie zapisów regulaminowych, także w kontekście RODO, o co trzeba te nasze regulaminy, nasze wnioski, dokumenty uaktualnić na dzisiejszy stan prawny i również aspektów wydatkowania środków, jak również aspektów dotyczących, czy można rozszerzyć krąg osób tutaj uprawnionych do korzystania z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, to jest raz, czy można wskazać w regulaminie częstotliwość przyznawania takich środków z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, czy są, można wykluczyć, czy są i czy można wykluczyć osoby, które są uprawnione do korzystania z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych z ustawy, a czy możemy je wykluczyć w regulaminie? Opanujemy wiedzę, proszę Państwa, wspólnie w zakresie właściwego stosowania tutaj kryterium wydatkowania środków z konta Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Nazywam się Kalina Kaczmarek, prowadzę działalność konsultingowo-szkoleniową w zakresie twardego H R u. Specjalizuję się w problematyce prawnej ochrony pracy jako doradca i współpracownik przedsiębiorstw i instytucji. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam na szkolenie z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych i oczywiście gwarantuję, że po szkoleniu nie będziecie Państwo już mieli tutaj problemów, tajemnicy z Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnych.